Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio budowaliśmy sporo takich rzeczy właśnie z drewna i tak dalej, więc czas wrócić do Modern. Ten domek do góry nogami, jeżeli go nie widzieliście, to oczywiście odnośnik będziecie mieli do niego na końcu tego odcinka lub tam w lewym górnym rogu albo w prawym macie odnośnik do karty ze wszystkimi domkami, jakie zbudowałem na tym kanale. Także co, może bez dłuższego przedłużenia, tylko wspomnę jeszcze, że 80% z was nie subskrybuje tego kanału, także w tym momencie sub, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a dzisiaj zbudujemy sobie ten domek, który już tutaj właśnie się wyłania i jest to naprawdę, naprawdę kozacki dom, który myślę, że najlepiej sprawdziłby się, to jest jakby tył tego domu, najlepiej by się sprawdził na plaży. Aczkolwiek możecie go sobie zbudować normalnie wszędzie, gdzie tylko chcecie. Przód tego domku wygląda następująco. Jak widzicie, no to jest taki ten przód tak szału nie ma, dupy nie urywa. Moim zdaniem jest naprawdę i tak ładny, bo dawno nie budowałem modernu, <laughs> dlatego mi się po prostu podoba też. Ale tutaj z tyłu naprawdę super to wygląda. Tu jeszcze mamy takie dodatkowe wejście sobie na taras, tutaj taki na nasz taras, taki jaki tutaj sobie mamy. No i oczywiście na drugie piętro, gdzie tu też mamy raz, dwa tarasy. Tak naprawdę balkonem to nie można tego nazwać, no bo to są po prostu tarasy. Tutaj mamy zejście na dół. Oczywiście tym razem będzie również dekoracja wnętrza, także ci, co mają wspierającego, to będą mieli od razu odcinek po tym, gdzie będziemy dekorować wnętrze. Garaż mamy spory, także magazyn też możecie sobie tutaj zrobić naprawdę gigantyczny. No i co? Macie tutaj też oddzielenie między wejściem, a jakby tutaj przestrzenią kolejną. Oczywiście wyjście tym razem nie jest tutaj, a tutaj. Moim zdaniem wygląda to naprawdę, naprawdę super i zrobi wrażenie na niejednym graczu na serwerze. Także co, może bez przedłużania, wymiary znajdują się pode mną, nie nade mną. I co? Zacznijmy sobie budować. Ja zacznę od tyłu. Pamiętajcie, że wymiary, jakie są przedstawione, to z tamtej strony macie przód, w sensie wejście jest z tamtej strony, my robimy tył. Dobra, także co, na początku tutaj sobie budujemy na 3, tutaj również na 3, tu sobie przeciągamy coś takiego. Tu możemy sobie to od razu zabudować wszystko, bo tutaj nam to nie będzie potrzebne. Ok, na 3 sobie to wszystko buduję. Elegancko. Tutaj będziemy mogli sobie właśnie od tego, jak macie tutaj ten, to robimy sobie raz, dwa odstępu i później raz, dwa kolejne stawiamy sobie bloczki i to też na 3. Aha, pamiętajcie, bo dużo z was mi pewnie zarzuci, że są złe wymiary. Wymiary są dobre, tylko każde wymiary, każda ściana jest liczona od tego bloku do tego bloku. Czyli tutaj mam na przykład raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, nie? I później odtąd mamy raz, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No tu też jest 8, tak czy siak, nie? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, no, tyle pamiętałem. No, także wszystkie ściany są liczone od krawędzi do krawędzi, także żebyście tam się nie pomylili z tym, nie? Dobra, tu sobie robimy na 3.
Ok, tu sobie również robimy na 3 i lecimy sobie z tej strony. Z tej strony robimy sobie oczywiście tutaj na początku całą ścianę oczywiście, bo jakby do niczego nam to nie będzie tutaj na razie potrzebne. I warto sobie od razu zrobić tutaj jedno okno i myślę tutaj od razu drugie okno, bo tutaj zaraz będzie, tak, tu jest brama garażowa. Tutaj również sobie to budujemy w ten sposób. Teraz tak o, tu mamy wejście. Wejście robimy tak o, tutaj jeden, czyli tu mamy wejście, tu mamy okno i tutaj robimy coś takiego. Ok, to mamy zrobione, tu będzie okno, to oczywiście sobie zrobię w ten sposób. Tu będzie okno szło, jak się nie mylę, w ten sposób. Tak, zgadza się. W ten sposób i tutaj. A właśnie, bo tutaj będzie w ten sposób, widzicie, o. I teraz tu powinno iść tak, o, żeby tu było więcej miejsca. No właśnie coś mi nie pasowało tam, dlatego pójdziesz won, a nie za każdym razem jak buduję, to ty się pojawiasz. Idź stąd, hopie. Ja cię tu nie chcę. Dobra, i tutaj sobie budujemy również, myślę, na ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i albo może na 6. Na 6 zróbmy takie większe okno. I to jest tak naprawdę układ naszego pierwszego pomieszczenia. Tu oczywiście zrobimy sobie od razu zamknięcie tam, gdzie garaż idzie. Ok, pamiętajcie, tu musicie mieć dwa, żeby... No i wlazł mi tu, no co za dziad. Jezu, jak ja go nie trawię. On się zawsze pojawia, jak buduję i zawsze mnie irytuje. Dobra, i teraz tak o. W kolejnym kroku musimy to wszystko sobie zamknąć, czyli tu oczywiście robimy sobie coś takiego, że zabudowujemy sobie tutaj wszystko. Czy tutaj będzie szło to? Tak, będzie szło elegancko w ten sposób. Ok. To, co od razu możemy zrobić również, to jest ustawienie sobie tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I oczywiście budujemy sobie na to. Pamiętajcie, żeby od tej strony budować. W sensie, no wiecie, o co chodzi, nie? Żeby tutaj, to sobie rozwalę na razie, żeby budować właśnie z tym, w tę stronę, nie? I teraz oczywiście sobie to wszystko podnosimy. No może poza tym ostatnim, to ostatnie nie jest nam potrzebne. Ok. O, to mi się coś źle postawiło. O. I mamy coś takiego. To jest też dość istotne, żeby to ładnie wyglądało, nie? Dobra, tu sobie robimy w ten sposób. No, chodzi tam nadzorca, pożal się Boże. I tutaj robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, myślę, coś takiego, jakoś takoś, chociaż tutaj możemy sobie nawet to troszkę przeciągnąć za okno, może o, żeby tu było, zostały trzy. Dobra, tak to zróbmy. Szczególnie, że tak, tu będzie git. Ok, tu sobie robimy ciach, wiadomo.
Ciach, ciach. Muszę sobie tak, a nie inaczej zrobić, bo niestety inaczej mi tutaj to nie wejdzie. Dobra, tu robimy ciach, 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 nie? Coś takiego sobie tu robimy. Możemy nawet sobie tu troszkę to przeciągnąć, jeżeli nam bardzo na tym zależy, żeby to jeszcze jakoś lepiej wyglądało czy coś, chociaż no moim zdaniem to już jest troszeczkę za dużo, więc ja sobie zostawiam to tak, jak jest tutaj. No i co? Ja zrobię dzień. Ok, i teraz po prostu sobie to wszystko tutaj zamykamy oczywiście, także tu sobie możemy to domknąć. Aha, tutaj jeszcze oczywiście wstawiamy sobie filary w ten sposób, żeby zrobić sobie tą bramę garażową, żeby już to było zamknięte do końca. Ok, to sobie zabudowujemy, bo to już nam nie jest do niczego potrzebne. Elegancko, tutaj robimy coś takiego, że tu sobie łączymy to z tym. Ok, tu jest gituwa, tu jest gituwa, sobie to przeciągamy dotąd, dotąd, zabudowujemy. Ok, to jest dobrze. Tutaj sobie również to przeciągamy dotąd. I teraz tutaj. Odtąd robimy 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15. 15, z czego tu tak, ok, dobra. Czyli to jest ok. To jest wszystko git. Tu jest 15, no i tutaj oczywiście też 15, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15. No i to sobie zamykamy, także ja to chyba zrobię komendą, bo bez sensu, żebyście na to patrzyli. Także ja to po prostu zamknę wszystko białym betonem, nie? Sufit robimy białym betonem, podłogę też białym betonem, także podłogę też od razu uzupełnię. Tutaj wszystko podmieniamy i podłogę również robimy białym betonem, no. Także co? Robię cięcie i to się wypełnia i przechodzimy do drugiego piętra. Siema, widzę ci tylko na chwilę przeszkodzę, ponieważ we wtorek wleci mega ważny odcinek z mega ważnym info, także nie zapomnij zasubskrybować kanał, żebyś nie przegapił i oglądaj dalej. Ok, jak widzicie, mamy już tutaj wszystko pozamykane, powypełniało się to i zrobiłem jeden błąd, ponieważ, ale to jest taki minimalny, także patrzcie, tutaj widzicie, zauważyłem, że mamy jeden odstępu, a to powinny być dwa, a musi być na 15, czyli coś źle zrobiłem, to usuwamy tutaj o 1 i teraz mamy 14, nie? I 15 dobudowujemy z tej strony. To musi wystawać o 3. Ok. To musi tutaj być ładnie zrobione i tu musi wystawać o 3. Jeżeli tu wystaje o 3 i macie odtąd dotąd 15, to jest git, ponieważ tu musi iść to w ten sposób, już wam pokazuję jak.
Dokładnie w taki oto sposób to powinno iść tutaj, nie? Tak, a nie inaczej powinno to być, proszę Państwa, zrobione, nie? Dobra, teraz tak, o, tu sobie rozwalamy o jeden gituwa, będzie wejście. Tu od razu będziemy mieli coś takiego, że robimy sobie ciach i tutaj też ciach. Tutaj będzie dwa, czyli tu będzie dwa odstęp odtąd, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. W ten sposób tu będzie balkon. Czekajcie, czy to na pewno tak? Nie no, to jest za mało miejsca, to jeszcze zrobimy tak, że stąd będzie trzy odstępu. O, raz, dwa, trzy, tak, dobra, git. I to sobie podnosimy na 3. Ok. I teraz tutaj robimy do góry nogami schodki kwarcowe. Powiedzmy, no, gdzieś dotąd. No i tutaj oczywiście sobie również pociągniemy szyby. I tu zrobimy sobie jeszcze jedno wyjście, powiedzmy na 3. W tę stronę. Nie? Okej, dobra. I teraz możemy sobie to ze spokojem zabudować. Czyli to sobie podnosimy na wysokość 3 kratek. Gdzie mi się tutaj pakujesz? Dobra, tu 3 kratki. Okej. Tu też na 3 kratki. Tutaj też. Ok, jest to zrobione dobrze, co najmniej. I odtąd dotąd sobie zamykamy już kwarcem, czyli ja użyję do tego komendy fill już przy was. Sobie zaznaczam to, zaznaczam tutaj, white concrete, git i mamy zrobione. To jest komenda dostępna na single player, także będziecie mogli sobie jej używać, jeżeli gracie na trybie kreatywnym. Tu sobie robimy powiedzmy na 3. Zróbmy sobie na 3, dlaczego by nie. Tutaj wyjście możemy zrobić do zewnątrz. Tu do wewnątrz sobie tu chyba zrobimy. Tu sobie do wewnątrz zróbmy. OK. Git, tu do zewnątrz. Ciach, ciach. Tutaj jeden i drzwi się wstawi tutaj. I tu musi być wejście, tylko w którym ja miejscu to budowałem? Tu musi iść, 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 iść. Tę stronę musi wchodzić, o ile się nie mylę.
<laughs> Nie, dobra, jednak to będzie tutaj przy samej ścianie. Przy samej ścianie to zrobimy. To tu sobie zabudowujemy. Tu robimy jeden. No i teraz sobie tutaj dostawię schodki pomocnicze. Znaczy bloczki pomocnicze, żeby to sobie ładnie zrobić. Ok. No i z tej strony oczywiście sobie tutaj daję 1, 2, żeby tak wiecie, klimatycznie to wyglądało. Git. I teraz widzę, że muszę to przesunąć o 1. Widzicie, i to jest to, że w trakcie budowy to wszystko wychodzi, bo tu musimy wysunąć o 1, tu musimy rozbić. O, i teraz będzie git. Bo stąd musi iść ta zabudowa. Ok. To musi iść tak, no i w tę stronę muszą być otwarte drzwi. Dobra. Tak to ma wyglądać. Ok, tu mamy to zrobione. Tu sobie musimy zabudować i zrobić wejście w tym miejscu do zewnątrz. Myślę, żeby je zrobić, będzie dobrze wyglądało. Ok, tu sobie zabudowujemy. Wszystko ładnie. Jak żeby inaczej. Ok, to oczywiście cyk, cyk, cyk. Tu pełne okno, tu ciach. Tu okna zabudowane. Tu nie będzie wyjścia. O Boże! Przez to, że te szyby są takie małe, to mi się to wszystko rozwala. Ok. Dobra, i teraz tu robimy raz, dwa, trzy, cztery, cztery, trzy i tutaj to ten czwarty by mi był potrzebny. O. Git. Git. Ok. I mamy to tutaj zrobione. Czy coś jeszcze ja bym chciał tutaj dobudować, tak żeby teraz od razu wam pokazać, czy to już jest wszystko z takich głównych rzeczy? Z takich głównych rzeczy to już jest chyba sisko. Sisko, drodzy widzowie. Ale jeszcze na pewno musimy wstawić déjà vu, no bo bez déjà vu to nie robota. Także bierzemy sobie déjà vu. I tak déjà vu mówię celowo, bo też mi na to zwracacie uwagę, że mówi się drzwi, nie déjà vu, a ja mówię déjà vu. Dobra. Tu mamy też zrobione. Czy coś jeszcze? Chyba wszystko. Jedyne, co nam zostało, to jeszcze to właśnie tak dodekorować i tak dalej, no ale to pokażę, to tak każdy tak naprawdę, znaczy pokażę. Nie będę tego pokazywał w sumie, bo bez sensu, każdy to z was zrobi samemu. Ja mam wam pokazać tylko, jak zbudować ten dom, a nie jakby podstawić wam pod buzię bezpośrednio. A widzicie, jeszcze sprawdziłem jeden mankamencik, tutaj to powinno być rozwalone i wstawione tako. No, git. Teraz jest wszystko cacy. No i tutaj wystarczy sobie dodekorować, właśnie tak jak ja sobie dodekorowałem.
Właśnie, oświetlenie, bo z tym oświetleniem, ja zawsze wam pokazuję to oświetlenie, więc tym razem też wam pokażę, żeby ten domek był dobrze oświetlony, żeby nie było z tym problemu. To tak o, lampa tutaj, tutaj myślę sobie lampę wstawię gdzieś tu. Tu mamy tak fajnie, bo to jest zabudowane, więc tu możemy sobie fajnie podostawiać. Tu na środku mniej więcej sobie wstawmy. Tutaj jedna, tutaj druga. Ok, tutaj nie pamiętam, gdzie było, chyba z tej strony. Tylko że tutaj. Z tej strony, tutaj gdzie mnie z tym? Ciach. Tutaj będzie jedna lampa z tej strony, no i tutaj chyba będą dwie, nie? Jedna tutaj, druga tutaj, o, tak o. Jedna tutaj, druga tutaj. Czy coś jeszcze? Chyba moim zdaniem nie. Ewentualnie możecie sobie tutaj jeszcze gdzieś dostawić, choć jeżeli będzie wam brakowało czy coś, to taką, wiecie, właśnie tutaj z góry spuszczoną lampkę czy coś, taką, o wiecie, o, taką jak któregoś razu robiliśmy dalej, że wiecie, że tak, to jest niby taka przyczepiona lampka do ściany, nie? Taka, wiecie, taka jaka powinna być, taka a la modern, nie? No i wewnątrz, no to wiadomo, stawiamy sobie w tych miejscach, gdzie nam najbardziej ciemno, albo po prostu w narożnikach. Ja sobie to ustawiam tutaj. Oczywiście podwójnie ustawiam, nie? W sensie, że robię to normalnie w ten sposób, ale teraz pokazuję wam tylko, więc dostawiam sobie to w taki, a nie inny sposób. Ciach, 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 ciach. Znaczy, tak naprawdę wiecie, ja gram na shaderach, więc u mnie to zawsze jest ciemniej niż u was. U was tu będzie jasno fest już przy kilku enderpałkach, nie? Chyba że gracie na shaderach, no to będzie ciemno. Ale jeżeli nie gracie, no to będzie to giga, giga jasno. No i tak to będzie wyglądało finalnie, jak sobie to oświetlicie dobrze. Tak jak ja pokazałem, to będzie to wyglądało tak właśnie giga, giga ładnie. Bez shaderów też wam to od razu pokażę. Bez shaderów to wygląda następująco, więc ta willa też będzie się prezentowała super bez shaderów w ciągu dnia. Również będzie się prezentowała super, bo tak różnicy tak naprawdę nie ma. Jak sobie ją dodekorujecie i tak dalej. No, wygląda to moim zdaniem giga, giga super i niezależnie czy macie shadery, czy ich nie macie, będzie to wyglądało super. A jeszcze jakie shadery ja mam, to wchodzę sobie w shaders i shadery, których używam, to jest Chocapic 13 V6 Ultra. No, także takich shaderów używam i proszę nie pytajcie, macie je w opisie, w sensie nazwę tych shaderów, nie? A poszukać już sobie musicie sami. No, dobra, w takim razie ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za oglądanie, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, bo myślę, że mi się należy za taki fajny domek. Ze wspierającymi widzę się za chwilę, bo pokażę dekorowanie wnętrza tego domku, także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w wtorek? Tak, we wtorek. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku we wtorek. Siemano, ja, cześć!